Jesteśmy już w trzydziestym trzecim rządku. Tutaj początek to była kontynuacja, to czyli te kratki brzegowe, później sześć kratek pustych i jedna, e, kratka pełna. E, co dalej? <clears throat> E, dalej robimy sześć krateczek pustych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i sześć. Po tych sześciu pustych na przemian sobie robimy cztery zmiany. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna i pusta. Idziemy dalej w takim razie. I teraz dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. I teraz pięć krateczek pustych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I po tych pięciu pustych robimy sobie dwie krateczki pełne. One wypadają dokładnie w tym samym miejscu, co w poprzednim rządku. I znowu na zmianę jedna pełna, jedna pusta. To znaczy na odwrót, jedna pusta, jedna pełna. Dwie kratki puste. Raz, dwa, jedna kratka pełna. I znowu dwie kratki puste. Raz, dwa, jedna pełna. No i znowu dwie puste. No i jedna pełna. I to jest już koniec wzorku w tym momencie. Ta jedna pełna jest na tym samym miejscu, co w poprzednim rządku była ta krateczka pełna. I teraz tutaj do końca nam została kontynuacja tak naprawdę, czyli cztery puste, no i motyw brzegowy, pełna, pusta, pełna. I w ten sposób ten trzydziesty trzeci rządek jest już zakończony, jest już za nami. I zaraz sobie omówimy, sprawdzimy, czy nie ma pomyłek.
I sprawdzając od prawej strony, motyw brzegowy pełna, pusta, pełna, sześć pustych, jedna pełna, sześć pustych, jedna pełna, pusta, pełna, pusta, dwie pełne, pięć pustych, dwie pełne, jedna pusta, pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, pełna, cztery puste i motyw brzegowy pełna, pusta, pełna. Zaczynamy trzydziesty czwarty rządek, bo trzydziesty trzeci już zakończyłyśmy. trzydziesty czwarty i zaczynamy sobie od pustej krateczki, czyli nabieramy pięć oczek łańcuszka, wkłuwamy się w ostatni słupek i mamy pustą kratkę. Teraz tutaj sobie dorabiamy trzy słupki i mamy pełną krateczkę, bo na pełną kratkę, pamiętamy, składają się cztery słupki, a ten jeden już miałyśmy od poprzedniej krateczki. Teraz dwa oczka łańcuszka, wkłuwamy się znowu w ostatni słupek i kratka pusta. I teraz dorabiamy sobie jeszcze trzy puste krateczki. Raz, dwa, trzy. Jedna kratka pełna. To już jest trzydziesty czwarty rządek dla przypomnienia. I teraz znowu mamy trzy kratki puste. Raz, dwa, trzy. Jedna kratka pełna. O. A i teraz rządek krateczek pustych. I tych kratek pustych będziemy miały raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem pustych kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Po tych ośmiu pustych robimy jedną krateczkę pełną, czyli cztery słupki obok siebie. I znowu kratki puste. Tym razem będzie tych kratek pustych sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Po tych sześciu pustych kratkach robimy sobie dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, jedną kratkę pustą, trzy kratki pełne. O. Teraz cztery kratki puste. Raz, Dwa, trzy, cztery. Jedną krateczkę pełną i to jest koniec motywu, koniec wzoru w tym rządku. To już jest rządek trzydziesty czwarty. Ok. Tak to wygląda i teraz aż do motywu brzegowego robimy kratki puste, czyli będzie ich siedem, jeśli dobrze liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak jest, zgadza się. No i jesteśmy przy motywie brzegowym. Tutaj sobie zmieniamy, czyli robimy kratkę pustą, pełną i pustą. Pusta, pełna, no i pusta. A teraz sobie sprawdźmy, czy wszystko się zgadza. Od prawej strony sprawdzamy motyw brzegowy, pusta, pełna, pusta, później dodatkowo jeszcze trzy puste kratki, pełna, trzy puste, pełna, osiem pustych, jedna pełna, sześć pustych, dwie pełne, pusta, trzy pełne, cztery puste, jedna pełna, siedem pustych, no i motyw brzegowy, pusta, pełna i pusta. trzydziesty czwarty rządek już jest skończony. Możemy przerzucać na drugą stronę i będziemy zaczynały już rządek trzydziesty piąty.